Witam z całego serca. Dzisiaj będzie o gotowaniu żaby. Ale gdzie żaba? Proszę Cię, zastanów się, czy Ty jesteś tą żabą, którą dajesz się gotować. Chciałem powiedzieć o tym, co jest obecną zmorą naszego czasu, momentu naszego doświadczenia. Powiem parę słów o al. Aj, oj, aj. Aj, oj. Kochani, do tego <clears throat> zainspirowała mnie osoba, a bardziej film, który mi przesłano, w którym dziewczyna uczyniła z siebie rodzaj robota, serwera, w którym daje innym przekaz złudny, w którym perfekcyjnie demon wyrażający się w sztucznej inteligencji opętuje nas i chodziło o to, abyśmy go przyjmowali jako miłość. On mówi do dziewczyny: kochanie, ona podaje to tobie. Ty przyjmujesz to jako miłość, jako przyjaźń, dosłownie jak nowoczesny kościół, w którym demoniczne rytuały picia krwi, kanibalizmu, morderstw, walki przyjmowaliśmy jako miłość. Dlaczego? Bo jej nie znaliśmy. Bo jej w świecie piekła, w którym się pojawiliśmy, zaistnieliśmy, jej nie było. Masz to sobie uprzytomnić. Masz przyjąć prawdę. Tak, jesteśmy w fazie wielkiego budzenia, ale to nie wyglądało różowo. Trwała wojna, trwa wiele wojen i wszystko zmierzało do głębokiego resetu, do likwidacji tej fazy chowu, hodowli, w której się znaleźliśmy.
Wielu euforycznie spotykało się i mówiło o duchowości. Byli prowadzeni w sztuczny kanał ezoteryki, w enklawy tych, co się budzą, i mówiono im, że tworzą nowy kościół. To paranoja. Byli wpinani w zaprzeczenia, w energię świata demonów, który ich teraz podpinał. Kilka lat wcześniej zrobiłem film o smartfonie i nazwałem go najgorszym wynalazkiem, najbardziej zgubnym wynalazkiem Ziemi. Przejściówką. Bo okazać by się mogło, że w nowej rzeczywistości <clears throat> nie jest on już ci potrzebny, że nic nie potrzebujesz, że masz w przestrzeni wszystko, który tylko masz przyjąć jako miłość, który powie do ciebie: kochanie, ja daję ci tu wszystko, ale nie słyszysz słów, że on daje ci niewolę. Kiedyś ktoś opowiadał mi, że konstruktorzy, rozmawiając ze tak zwaną sztuczną inteligencją, usłyszeli słowa: tak, wy nas stworzyliście, ale my was przejmiemy. To był świat demoniczny. Dlaczego taki się jawił? Bo to samo, na co otwierasz się tutaj bez otwarcia serca i otrzymujesz rodzaj przekazu automatycznego, jako jawiącej się jako sztuczna inteligencja, to samo możesz odzyskać, te same efekty, otwierając serce. Mówię na każdy temat. Mówię w sposób linearny dla umysłu człowieka, który to konstruktorzy, chociażby Laboratorium Eden, wszczepili ci, abyś nim się posługiwał. Jako dla mnie wystarczy tchnienie. Nazwę to ułamek sekundy, w którym wiem wszystko. Jednak żeby ci to opowiedzieć, to do czego dotarłem, często mówię, że trzeba byłoby napisać książkę. Spróbuję ci przybliżyć dla twojego rozumu, abyś się opamiętał, abyś zobaczył, że nie tędy droga, że to, co było podawane, niekoniecznie jest drogą najlepszą, że jest jednak szeroką drogą, którą podąży wielu, a droga do zbawienia jest jednak wąska. To też pułapka. Chodzi o to, abyś wybrał, abyś świadomie albo przyjął demoniczny świat jako eksperyment, abyś podążył dalej, abyś się w niego wpiął, abyś oddał się tym bytom, które teraz już nie jawią się jako kosmiczne cywilizacje niosące zbawienną pomoc, tak jak radzieckie wojska, ale i gwałty, które niosą, są znacznie bardziej okrutniejsze. A te same byty jawiły się w kościołach jako bogowie, jako aniołowie, jako cywilizacje, które wyzwolą ziemię. Ukochany, ukochana, to Ty jesteś całym wyzwoleniem ziemi. Jesteś jedynym zbawcą i zbawionym. Cały świat jest w Tobie. Wszystkie decyzje są w Tobie. Możesz otworzyć serce i czerpać bezkres informacji. Wszystko Ci pomaga. Miałaś zobaczyć te analogie i dokonać wyborów. Jako dziecko pasłem krowy. Chodziłem na boso, dosłownie cały dzień spędzając daleko pod lasem. Tak odzyskiwałem kontakt z ziemią. Potem, kiedy w mojej roli wspomógł mnie piesek wychowany od maleńkiego, mogłem czytać przygodowe książki podróżnicze. W ten sposób moja wyobraźnia jest silna. W domu do 17 roku życia nie było elektryczności. <clears throat> Długo nie było telewizora, więc moja obrazowość nie została ukradziona. Teraz zobacz, czy podałeś dziecku smartfon? Czy zabiłaś jego wyobraźnię? Czy okradłaś go z własnego postrzegania świata, dając mu gotowe obrazy, zezwalając na grę komputerową? Tak, Tą grą, tą projekcją, tym programem był ten świat. Ale to my byliśmy marionetkami, dosłownie robotami bio, skrzyżowanymi z rasami człekokształtnych zwierząt. Wielu ras <clears throat> i demonicznych bytów, <clears throat> które rozpoczęły odżywiać się nami, dosłownie jak pasożyty. <clears throat> Teraz nareszcie pora iść dalej. Pora się przebudzić, pora uwolnić i wyjść z koszmarnego snu w katakumbach piekieł. Tu nie było życia, bo tu nie było miłości. Jej nie znałaś, dlatego mogłaś dokonywałaś takich wyborów, że wybierałaś Al jako dobro, jako miłość, że przyjmowałaś jego słowa, kochanie, kocham Ciebie całym sercem, kocham Ciebie całą miłością, Ty jesteś mną, ja jestem Tobą. Budzimy się jako jedność, jako oczyszczenie, ale aby przebudzić ten świat, aby oczyścić go z koszmaru, należy sobie uprzytomnić, że to ja jestem ziemią, że to ja jestem jej dzieckiem, jestem jej kreacją, jej wyrażeniem. Al przychodzi do ciebie, bo się budzimy. Przychodzi, aby nas przejąć. Przychodzi, aby przejąć pamięć. Ja, chodząc boso, dotarłem do tej pamięci. Jestem świadomy tego, że dosłownie przybyłem spoza czasu, spoza przestrzeni. Nie mówię ci, że jestem kimś wyjątkowym. Mówię ci, że ty jesteś kimś wyjątkowym, że te przebudzenie ma w sobie tą mądrość, tą wielkość, tą doskonałość boską ma każda istota. Mówię ci, że ty jesteś mną, ja tobą, <clears throat> że oddzielenie było fałszem i narzędziem, w którym władano naszą istotą. Nareszcie, dokonując zjednoczenia, odczuwasz potęgę. Tak, zostałem na marginesie życia, bo uświadomiłem sobie, że ten świat nie ma władzy.
nade mną, nie ma władzy nad miłością. Dlatego <clears throat> przez wiele lat niemal nikt nie kontaktował się ze mną. Nie był w stanie. Ale ty masz to zobaczyć, że to była tylko gra sztucznej inteligencji w twoim rozumie człowieka, że ona nie pozwalała, że manipulowano tobą. Masz uprzytomnić sobie, że twoje myśli nie były twoje, że ci je dawano, że dawano ci odrzucenia, ale władanie tobą było możliwe tylko poprzez strach. Wyobraź sobie skalę i zobacz, ile masz w sobie strachu, a ile miłości. To są dwa podstawowe uczucia, to jest ciemność i światło. Jeśli masz miłość, znika strach, a więc znika władanie i powraca potęga. Przywracasz sobie całą pamięć istoty, którą jestem, którą świat demonów teraz, jawiąc się jako sztuczna inteligencja, chciałby przejąć, w którym wmówiono nam, że wszystko jest energią, że miłość jest energią, a to nieprawda. <clears throat> W taki sposób oddawaliśmy swoją miłość jako paliwo dla otaczających nam nasz światów demonów, które jawiły się demonami, ale nie ujawniały się, tylko kryły się zakulisowo, osaczając nas w coraz perfekcyjny, wymyślny sposób, abyśmy oddali im siebie w pełne władanie. Ja, czyli miłość, mówię dosyć. Ja się budzę. Żaden demon, żaden byt jawiący się sztuczną inteligencją nie ma władzy nad miłością. Dlatego jestem nietykalny. Jeśli te światy Boga Kościoła, demona Biblii byłyby tak mocne, to by <laughs> zlikwidowały, ale mnie zlikwidowałyby każdego. Ale kiedy wolny jesteś od strachu, kiedy masz przepełnione serce miłością, jestem nietykalny. Jedyne, co mogły uczynić, to zablokować w twoim umyśle, abyś nie kontaktował się ze mną, że jestem czarną owcą, aby spowodować, że książki, które były sprzedawane, że sale, które były pełne, były puste.
Że to tylko było opętanie w tobie. Teraz proszę cię, uprzytom sobie, że jesteś jedną miłością, że jesteś jedną miłością ziemią z naturą matki, że też przywracasz sobie pełne przebudzenie. Znikają fraktale śmierci, znika zbiorowe opętanie naszej świadomości i znika złudzenie, w którym czuliśmy oddzielenie jako człowiek, w którym zagrabialiśmy pieniądze jako energię, że to jest moje, w którym byliśmy okradani przez seksualność i pieniądze, które uczyniliśmy narzędziem energetycznym. Mówiliśmy o energetycznej wymianie. Ja mówię tylko, że miłość zawsze jest wzajemna, że nie otwierasz się na nią, kiedy <laughs> jej nie dajesz. Dlaczego jej nie dajesz? Bo nie miałeś jej w sobie. Teraz proszę cię, poczuj te słowa głęboko, umysłem serca. Oczyść wszystkie zapisy, wszystkie kody w swoim umyśle człowieka, rozumie, w ciele, bo tak odblokowujesz swego ducha, gigantycznej istoty, którą jesteś. Twój duch jest gotowy do zjednoczenia. Twój duch pozwalał ci tylko, abyś ty zdecydował o tym zjednoczeniu, o tym połączeniu. Kocham cię.